Musiałeś to przegapić, oglądając Skibidi Toilet 67 Part 4. Dzisiaj wszystkie sekrety, jakie są na odcinku, wam pokażę. Zapraszam, łapkujcie, subskrybujcie i oczywiście mamy pewną zmianę. Jak pamiętacie, w parcie trzecim co innego zupełnie powiedział TV Man, teraz mówi na końcu that's all, czyli to wszystko. Tutaj w tym momencie, słuchajcie. Tu. On tu powiedział that's all, a wcześniej powiedział coś innego, słuchajcie, więc tutaj na szorcie jest tam tym bardziej, słuchajcie, inna informacja, inna mowa. Natomiast tutaj widzimy, że Tytani przeżyli, co jest bardzo istotne, mega fajnie, że żyją. Tutaj Tytan TV Man daje lensa, czyli ten obiektyw dla kamery. I tu już jest mega spoiler na następne odcinki, co się będzie działo. Dlaczego mu to daje? Ponieważ prawdopodobnie w przyszłych odcinkach będzie więcej walki czy związanej z tym promieniowaniem, albo po prostu będzie TV Man używał więcej tego promieniowania, albo będą nowe Skibidi Toilet znowu z telewizorami, które będą chciały użyć te promieniowanie, więc on mu to daje. Więc boom tutaj jakby spoileruje, co się w przyszłych odcinkach może wydarzyć. Więc tutaj oczywiście on tu jest poniszczony strasznie, słuchajcie. Tu na plecach ma rozwalone te swoje kamery. <clears throat> Teraz widzimy troszkę inaczej, z innej perspektywy TV Mana. Patrzcie, ma taką harmonijkę, gdzie są te monitory tutaj po bokach, a tu jest ta jego... <clears throat> Albo to jest jetpack, albo wyrzutnia. W ogóle tutaj Tytan głośnik macha do tego TV Mana i on tutaj mu mówi no stabbing, czyli po prostu to jest nawiązanie do odcinka, jak pamiętacie sobie, tutaj go włączymy. 57 bodajże? Nie, gdzie była ta walka, słuchajcie? To było nawiązanie właśnie do tego 47 odcinka, gdzie po prostu ten tutaj Tytan głośnik no po prostu dźgał nożem, dźgnął tego TV Mana, także on tutaj nawiązuje do tego, ten TV Man, i mówi, że tym razem proszę mnie nie dźgać. <laughs> No, także spoko. To ciekawe, pojawiają się kopie G-Mana. Tylko to jest ciekawe, bo jak sobie popatrzymy, to to wygląda, jakby to było jakiś wybuch albo znowu teleport i przez to one się tak znienacka pojawiły, albo w jakiś inny sposób. I to są klony G-Mana, patrzcie. Trzech G-Manów w ogóle. To jest niesamowite. To nie są oryginalni oczywiście G-Man, bo oryginalny G-Man poleciał zupełnie tam gdzieś, w tamtą stronę, nie? Tam. A oni przyszli zupełnie z innego kierunku, nie? Co ciekawe, najlepszy jest ten G-Man z tymi laserami.
No dobrze. No tutaj, no nieważne, będziemy się z nimi prali, nie? Ten ledwo dyszy i Tytan kamera. I tutaj mamy, słuchajcie, pierwszy raz oficjalnie słyszymy, jaki ma głos sekretny agent. Jak się wsłuchacie, to jest to głos Booma, czyli twórcy Skibidi Toilet, w ogóle całej tej serii. I on mówi, spójrz na lewo. Look to the left. I tutaj on patrzy na to lewo. I patrzcie, mamy naukowca, mamy prawdziwego naukowca, którego już wcześniej widzieliśmy. Jest to taka mini kopia tego, którą widzieliście wcześniej. Ma lasery dodatkowo. Czy my coś widzimy tutaj? Clear. Okej, to jest ta bazuka. No i mamy bazę. Słuchajcie. Co ciekawe, to jest ciekawe, że tutaj ten panel jest czerwony, a jak on wleci do środka tej bazy, tu mamy Large'a, który się poświęci w ogóle. A i tu w ogóle widać, jak się ci biją. Tu mamy tego G-Mana z tymi laserami, patrzcie. On tu strzela. I tutaj jest na zielono, tu jakby był, jakby ten sekretny agent coś tu mieszał, nie? Dodatkowo tu jest ramię tego naukowca dużego. I mamy ninja, który przeżył. Jest pokiereszowany, widać jego szkielet mechaniczny. Ale przeżył. Dostaje on tutaj tą spłuczkę. I słyszymy w oddali, to jest dźwięk Skibidi Toilet, jakby bardzo ich dużo było. I ten, patrzcie, w ogóle ten tutaj ma głośnik, a wy go nie widzicie. Ten głośnik ma, to jest nawiązanie do The Walking Dead i Negan miał właśnie taki kij, Lucille się nazywał na część swojej żony. Także to jest, myślę, że taki easter egg i nawiązanie. No i tam słychać gdzieś w głębi w oddali właśnie tych Skibidi Toilet. Wow, naprawdę mega. Jak widzieliście coś jeszcze, co mogliśmy przegapić, napiszcie w komentarzach. A wy sprawdźcie kolejne odcinki, kliknijcie.